Tutaj nowo ukończone instalacje do wspinaczek. Na górze widzimy taką potężną instalację, po której można wejść, aby zobaczyć wspaniały widok. Są lampy, są balustrady. Do niedawna jeszcze był to teren kompletnie niezagospodarowany. Widzimy tutaj dawne instalacje punktu umocnionego. Była tutaj bateria dział przeciwlotniczych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Widzimy jeszcze pozostałości instalacji niemieckich. Podaję, pokazuję to jako przykład wspaniałą atrakcję w Rumi, bo mam moich różnych znajomych, którzy są przeciwni Unii. Teraz zobaczmy, za jakie pieniądze została sfinansowana rewitalizacja Zagórza w Rumi z Unii Europejskiej. I ten króciutki live jako uświadamiający, gdyby ktoś był takim strasznym przeciwnikiem Unii, takie plansze, takie informacje są dostępne już zaraz. Są obecne na całym Pomorzu, tak? Jeżeli ktoś po prostu jest takim wielkim przeciwnikiem Unii, niech weźmie sobie do serca to, że praktycznie na każdym metrze jest widoczna tego rodzaju plansza informująca o modernizacji, o naprawie, o odbudowaniu, o zbudowaniu. Tak jak rzeczona Góra Markowcowa, która została w piękny sposób zagospodarowana. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.